No chyba dawno ci tam nikt nie zaglądał na dole, co? Przykro mi, ale ja nie jestem zainteresowany.
Mój chłop urwałby mi głowę, jakbym z tobą poszła. Strach pomyśleć, co urwałby tobie.
Może jednak zaryzykujemy?
Nie, ostatnio sprał mnie tak, że wyplułam zęba.
No cóż, może zasłużyłaś. Sarge wie, jak zagadać do swojej kobiety, co? Hehehe.
Moja ty
Dobra, teraz. Ładnie. <laughs> Widzieliście minę tego gościa? A to sprytna dziewczyna.
Myślałem, myślałem, że Elihal jest przyjaciółką Jaskra.
A, o to chodzi. Zaczekaj tutaj.
Okej, czyli jednak o kogo innego chodzi.
Teraz lepiej?
O kurde.